Dzisiaj poznajemy takie słowa jak proszę, dziękuję, przepraszam oraz inne miłe i przydatne zwroty. Dzień dobry. Mówimy, gdy witamy się z kimś rano albo w ciągu dnia. Na przykład z panią w sklepie. Cześć! To sposób na powitanie kolegi lub koleżanki. Możemy powiedzieć cześć zamiast dzień dobry do znajomych. Dobry wieczór! Mówimy, kiedy witamy się z kimś wieczorem. Dziękuję. Mówimy, gdy ktoś nam pomoże lub coś nam da. Przepraszam. Mówimy, gdy zrobimy coś niechcący lub sprawimy komuś przykrość. Na zdrowie. Mówimy, gdy ktoś kichnie. Gratulacje. Mówimy, gdy komuś się coś udało lub coś wygrał. Smacznego! Życzymy tego innym przed jedzeniem. Wszystkiego najlepszego! Składamy życzenia na przykład na urodziny lub inne wyjątkowe okazje. Miłego dnia! Życzymy komuś miłego dnia, kiedy się z nim żegnamy. Do widzenia! Używamy, gdy grzecznie żegnamy się z dorosłymi, na przykład nauczycielem. Dobranoc! Mówimy, gdy ktoś idzie spać.